Witam Was, moi drodzy, w kolejnym materiale z serii Online News i zapraszam do przeglądu nowości. Mortal Online 2 to hardkorowa gra z sandboxową rozgrywką oraz pierwszoosobowym widokiem, która rozgrywa się na jednym megaserwerze. To znaczy, że gracze z całego świata trafiają do tego samego miejsca. Niestety z powodu dużej popularności gry, firma Star Vault została zmuszona do odejścia od swoich korzeni. W Mortal Online 2 pojawią się normalne serwery, które pozwolą rozładować napięcie i wpuścić do środka wszystkich użytkowników, bo obecnie jest z tym duży kłopot. 10 tysięcy chętnych graczy, a tylko 2-3 tysiące dostępnych miejsc, przez co niektórzy spędzają w kolejkach po kilkanaście godzin. Niby Star Vault wprowadziło pewne poprawki, zwiększające pojemność czy skracające AFK timer, ale na niewiele się to zdało. Lubicie Genshin Impact? No to polubicie także The Seven Deadly Sins Origin. Jest to kontynuacja The Seven Deadly Sins Grand Cross, a jednocześnie nowa produkcja firmy Netmarble, która bardzo, a może nawet za bardzo inspiruje się Genshin Impact. Wystarczy dosłownie jedno spojrzenie na Seven Deadly Sins Origin, aby zobaczyć oczywiste podobieństwa z dziełem MiHoYo. Charakterystyczna grafika, otwarty świat, przygodowa rozgrywka oraz bardzo dynamiczna walka. Co do różnic, Netmarble obiecuje więcej elementów sieciowych, dzięki czemu The Seven Deadly Sins Origin będziemy mogli nazwać przynajmniej grą multiplayer online. The Seven Deadly Sins Origin trafi na PC-ty, konsole oraz urządzenia mobilne. Data premiery nie została jeszcze ustalona. The Cycle Frontier powraca. Deweloperzy przygotowali sporo nowości do swojego odnowionego tytułu i znów zapraszają graczy do sprawdzenia rozgrywki. Warto przypomnieć, że The Cycle zmieniło się i aktualnie zwraca się bardziej ku Escape from Tarkov niż Battle Royale z twistem. Czy to dobra zmiana? Ciężko orzec, ale przyznaję, że dzięki innej formule gra się moim zdaniem znacznie przyjemniej i po prostu ciekawiej. Czego jednak spodziewać się po drugiej becie? Pierwsza rzecz, jaka czeka Was w drugiej zamkniętej sesji beta, to całkiem nowy zestaw misji w kampanii dla trzech frakcji. Te kampanie zawierają nowe kontrakty i odblokowują wszelkiej maści bronie. Co zaś się map tyczy, to nigdy nie wyglądały tak dobrze. Obie mapy zostały przerobione, poprawione i udoskonalone w oparciu o sugestie graczy. Dodano nowe ścieżki, a istniejące usprawniono i wygładzono, żeby nikt nie utknął na powierzchni. Ulepszono również grafikę, więc planeta jest jeszcze piękniejsza i groźniejsza. Heroes and Generals, czyli bardzo dobry, realistyczny MMO FPS, znalazł właśnie nowy dom. Producenci gry, Retomoto, zostali właśnie sprzedani firmie TLM Partners. Fani Heroes and Generals nie powinni jednak martwić się o przyszłość swojej ukochanej gry. Firma TLM Partners zamierza kontynuować rozwój tego MMO FPS-a, zarówno jeśli chodzi o rozwój technologiczny, jak i dostarczanie nowych treści.
Darkfall Rise of Agon wcale nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. Producenci gry w najnowszym komunikacie przeprosili za bierność i obiecali poprawę. W tym roku zamierzają skupić się na odzyskaniu bazy graczy w Europie oraz Ameryce Północnej. W Darkfall Rise of Agon pojawi się nowy content, część elementów zostanie przebudowana, a przy okazji doczekamy się także wersji na Steam ze wstępną datą premiery wyznaczoną na przełom 2022 i 2023 roku. Pojawi się także nowy serwer, aby gracze mogli cieszyć się Darkfallem na równych szansach ze świeżą ekonomią. Darkfall Rise of Agon to hardkorowy, nastawiony na PvP MMORPG, który jest lepszą wersją zamkniętego wiele lat temu Darkfall Online. Niby można grać za darmo, ale dopiero po zapłaceniu abonamentu znikają wszystkie ograniczenia rozgrywki. No i to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz łapki w górę. Mówił do Was Reistus. Cześć!